Cześć ludzie! Dziś podpowiem Wam, co przywieźć ze słonecznej Dominikany. Turyści przywożą z tego kraju nie tylko rum, kawę i cygara, ale także kulki kakaowe. Na Dominikanie rośnie drzewo, które produkuje owoce kakaowe. A powiedzieć, że kakao jest tam pyszne, to nic nie powiedzieć. Kulki kakao sprzedawane są w dwóch rodzajach. Bez cukru i bez cukru. To są piłki. Musisz zetrzeć i kulkę, którą z cukrem dodaje się do gorącego mleka. A ten bez cukru trzeba trochę ugotować. A następnie dodaj do gorącego mleka. Do napoju dodaje się również mleko przekąskowe, startą gałkę muszkatołową i mleko kokosowe, migdały i ekstrakt waniliowy. Aby napój był gęstszy, zamiast mleka można dodać śmietanę. Na Dominikanie kawa i kakao są bardzo smaczne, radzę. Santa Domingo. Z Dominikany możesz przywieźć uroczą małpkę z kokosa. Muszla. Zabrania się wywozu muszli z Dominikany, ale muszlę kupioną w sklepie, jeśli zachowasz paragon, można ją wywieźć z kraju. Bransoletki. Dominikanie.
Jeśli wszyscy słyszeli o rumie dominikańskim, to niewielu słyszało o ziołowej nalewce Mama Juan. Sami Dominikanie uważają Mamę Juanę za panaceum na wszelkie choroby, wypędzenie młodości i źródło męskiej energii. Lerymar. Ten kamień półszlachetny wydobywany jest wyłącznie na Dominikanie, dlatego produkty z niego wykonane doskonale nadają się na jakość pamiątki lub prezentu dla bliskich. Na Dominikanie znaleźli taki mały kakas i przywieźli go do domu. Też taka fajna pamiątka. I oczywiście, jak możesz obejść się bez magnesów? Na Dominikanie jest jeszcze jeden kakas, który jest bardzo smaczny, ale nie jest zbyt smaczny. To kakas, który jest pyszny, ale niezbyt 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 smaczny.
To czny. To smaczny.
Który jest pyszny, ale niezbyt, który jest pyszny, ale niezbyt smaczny.
To kakas zbyt smaczny. To kakas czny.
Który jest pyszny, ale niezbyt smaczny. To kakas, który jest pyszny, ale niezbyt pyszny, ale niezbyt smaczny.
To To kakas, który jest smaczny.
Subskrybuj mój kanał, dziękuję za obejrzenie do końca.
Lajkuj i komentuj.